Drogi synu, nie martw się o przyszłość i nie pozwól, aby przeszłość cię dręczyła, musisz zaufać mi, mojej przyjaźni i planowi, który przygotowałem na twoją podróż. Masz wewnętrzną siłę przekraczającą to, co możesz sobie wyobrazić, a kiedy całkowicie poddasz się mojej woli, będziesz świadkiem wielu osiągnięć i łask. Będziesz zdumiony cudami, jakie mogę zamanifestować w twoim życiu. Jestem z tobą, prowadzę cię spokojnie i mądrze na każdym kroku. Pamiętaj, że nie możesz rozwiązać wszystkiego w jeden dzień, ale mam moc przemienić cały świat i sprawić, że twoja sytuacja będzie dla ciebie korzystna. Nie martw się o przyszłość, zachowaj spokój. Nadchodzące wydarzenia nie powinny budzić niepokoju. Szukajcie pokoju we mnie, a ja go dam. Czas zachować spokój w obliczu nagłych wyzwań lub pilnych problemów. Znasz kroki, które należy wykonać, zaufaj mojej dobroci. Wznieście ręce do nieba i z wiarą w siebie dziękujcie mi, Boże, za waszą niezawodność. Pragnę usłyszeć te pełne pewności słowa wdzięczności, bo kiedy moi posłańcy słyszą wasze podziękowania, świętują i oddają cześć wraz z zastępami niebieskimi. Śpiewajcie Wszechmogącemu i niech słyszą wszystkie stworzenia na niebie i na ziemi. Jestem gotowy wyciągnąć rękę i odpowiedzieć na wasze modlitwy cudami i cudami. Dokonam cudów w twoim życiu, jeśli okażesz wdzięczność i pochwałę. Portal do mojej obecności jest dla was całkowicie otwarty. Twoja szczera pochwała jest kluczem, który cię otwiera. Przyjdź, a napełnię cię moim duchem, wzmocnię cię i wzmocnię twoją duchową wizję, błogosławiąc cię obficie. Kiedy czujesz się przytłoczony problemami i nie widzisz żadnego światła, pamiętaj, że zostałeś zasadzony i pielęgnowany, abyś mógł się rozwijać. Usuwam przeszkody utrudniające twój rozwój, przygotowując cię do dobrobytu. Moja miłość do ciebie jest ogromna i nieskończona. Masz w sobie niesamowitą siłę, zdolną przekroczyć twoje marzenia. Napełnieni moim Duchem Świętym, jesteście głęboko kochani. Nie przywiązuj się do dóbr materialnych i ziemskich tytułów, gdyż są one efemeryczne. Chociaż prawdą jest, że potrzebujesz zasobów materialnych, aby błogosławić innych, nie martw się. Postaw mnie na pierwszym miejscu, oddaj mi swoją duszę i serce. Skup się na rodzinie, na modlitwie i sumiennie wykonuj swoją pracę. Bądź uczciwy we wszystkich swoich działaniach i traktuj ludzi z szacunkiem.
Zapewnię ci wszystko, czego potrzebujesz, bez smutku, napięcia, konfliktów i lęków. Pobłogosławię cię ogromnie, ponad twoją wyobraźnię, ale musisz postępować zgodnie z moimi instrukcjami. Wróć do tego przesłania, pozwalając, aby każde słowo odbiło się echem i zapadło w twojego ducha. Wyryję moje plany w twoim umyśle i zdobędę moje obietnice w twoim sercu. Zachowaj koncentrację, unikaj rozproszeń i nie marnuj energii i czasu na daremne zajęcia. Chcę cię widzieć czujnego, przygotowanego i dobrze przygotowanego. To potężne przesłanie jest twoim poligonem treningowym. Pokonaj wszystkie niepowodzenia i niepowodzenia, są tylko odskoczniami na twojej ścieżce. Zostaw przeszłość za sobą i skup się na szansach, które stoją przed tobą. Dzisiejsza silna burza będzie mieć jutro słaby wiatr. Idź naprzód, a odkryjesz ukryte piękno i nadzieję w każdym nowym początku. Zawsze jestem z tobą, kocham cię i prowadzę cię na każdym kroku. Zaufaj mi, mojej mocy, marzeniom, które sieję w twoim życiu, darom i talentom, które ci dałem. Traktuj swoją rodzinę i wszystkich, którzy cię wspierają, z życzliwością i szacunkiem. Ja sam utorowałem drogę do waszego sukcesu, nie z egoizmu, ale po to, abyście mogli błogosławić innych. Będę dla ciebie oazą na pustyni. Ci, którzy chcą mnie słuchać, przyjdą do ciebie. Przyjmujcie tę boską miłość z radością. W ten sposób stawisz czoła wszystkim wyzwaniom, które staną ci na drodze. Pozwólcie mi teraz z czułością wyrazić, przyjmuję Twoją miłość, umiłowany Boże. Prosiliście o dialog i niezwykle ważne jest, aby upewnić się, że podążacie właściwą drogą. Dzisiaj przychodzę podzielić się swoimi przemyśleniami. Moje uczucia do Ciebie są moim priorytetem. Poświęć chwilę na uwolnienie się od negatywnych emocji. Uznaj, że zostało Ci przebaczone. Pozbądź się poczucia izolacji, zawsze byłem tam dla Ciebie. Odwróć się od tych, którzy czują się osamotnieni w swoich myślach i którzy kwestionują moje obietnice. Obiecałem, że tam będę, nawet jeśli wątpiłeś. Nie pozwól, aby niewiara innych ludzi miała na ciebie wpływ. Zapewniam cię, że jestem tu z tobą. Zaufaj i poczuj moją obecność, jestem twoim ojcem. Moje obietnice są głęboko zakorzenione w twoim sercu.
Rozpoznajcie tę prawdę, moja miłość do was jest wieczna. Przypomnijcie sobie ten dzień, kiedy o zmierzchu wisząc na krzyżu oznajmiłem, wykonało się. Ta deklaracja pozostaje najwyższym wyrazem miłości, niezatartym w historii. Ta miłość, która wykracza poza separację i niezrozumienie, pozwala temu, kto ją otrzymuje, przetrwać wszelkie próby i burze. Moje projekty dla was są powszechnie znane. Moje myśli pozostają takie same, wczoraj, dziś i na zawsze. Kochałem Cię, kocham Cię i będę Cię kochać nadal. Uwierz teraz i schron się w moich objęciach. Daj mi wyzwania, które Cię przytłaczają. Jego wiara pozostaje niezachwiana nawet teraz. Zaufaj mojemu słowu, zostań we mnie. Nadal będę przy Tobie, nigdy nie będę się bać. Nie panikować, Twoja pomoc i wsparcie przyjdą z nieba we właściwym czasie. W moim doskonałym czasie zrozumieńcie, że zaufanie mi przyniesie wam wiele błogosławieństw i wspaniałych owoców. Wchodzisz w okres radości i radości. Dziś jestem tu, żeby zapewnić cię, że jestem z tobą, troszczę się o ciebie i chronię cię. Zorganizowałem twoje wyjazdy tak, aby nic cię nie zatrzymywało. Rozumiem twoje obawy i wiem, że masz rację, jesteś człowiekiem, a twoi przeciwnicy są potężni. Wróć do mnie ze swoimi ciężkimi ciężarami, połóż je u moich stóp i patrz, jak moje obietnice przekształcają twoje zmartwienia w ogromne błogosławieństwa. Pamiętajcie, że zawsze byłem z wami, jestem z wami teraz i będę z wami na zawsze. Nigdy nie jesteś bezradny, bądź silny. Pamiętaj o swojej odwadze i korzystaj z darów i narzędzi, które ci dałem, aby pokonać wyzwania w swoim życiu. Pokonasz trudności, przełamiesz bariery, pokonasz przeciwników i odeprzesz wszelkie negatywne siły, które będą próbowały wtargnąć do twojego domu. Żyj według moich wskazówek, powstańcie i głoście moje nauki. Zerwij łańcuchy swoich bliskich. Twoją misją jest stawienie czoła niewidzialnym duchowym wrogom, boją się mnie. Kiedy zobaczą twoją śmia i pewność siebie, opuszczą cię. Jeśli jednak okazujesz strach, jeśli tracisz czas na użalanie się nad tym, co dzieje się wokół ciebie, jeśli złościsz się na mnie, gdy napotykam problemy lub spóźnione porody, siły zła będą miały nadzieję wykorzystać tę słabość i będą walczyć przeciwko tobie. Jego najdelikatniejszy moment. Ale nie bój się, strzeż swojego serca, napełnij swój umysł moim świętym słowem i prawdziwą wiarą.
Bądź mocny w swojej wierze bez względu na wszystko. Porzuć niewiarę, aby wątpliwości i skargi nie wychodziły z twoich ustęp. Powstrzymaj się od zniesławiania tego świętego uczucia, które tak gorliwie się o ciebie troszczy i za tobą tęskni. Nawet jeśli czujecie się słabi i zachwialiście się, trwajcie niezachwianie w swojej wierze, gdyż moje przebaczenie jest dla was dostępne, jeśli przyjdziecie do mnie ze skruchą i odrzucicie swój grzech. Żaden wróg nie będzie miał nad tobą władzy, dopóki pozostaniesz w cieniu mojej ochrony. Słuchaj, zrozum, ucz się, jestem Twoim Bogiem, Twoim Zbawicielem, który przebacza Twoje winy i oczyszcza Twoją duszę. Ten, który pokonuje swoich oskarżycieli, który go ratuje z otchłani i z ciemnych miejsc. Miej słowa pochwały na ustach. Jestem prawdziwy, wiesz, że cuda dzieją się, gdy padasz na kolana i rozmawiasz ze mną. Będę cię bronił pośród burz, nawet jeśli wichry będą wiały przeciwko tobie, będziesz chroniona moją miłością, chroniona przed atakami pożeracza. Nie jesteś i nie będziesz niewolnikiem rozpaczy. Jeśli czujesz się teraz przygnębiony, jeśli wola wytrwania wydaje się słabnąć, trzymaj się mnie mocno. Nie daj się zniechęcić temu, co inni ci robią, zachowaj skupienie, oddal się od wpływu strachu. Pamiętaj, że nikt w tym rozległym wszechświecie nie kocha cię tak jak ja, nikt nie jest w stanie cię ocalić i uwolnić od twoich błędów, podstępów podstępnych towarzyszy lub wstydu narzuconego przez twoją rodzinę. Możesz czuć się, jakbyś był atakowany, że wszyscy próbują cię powalić, ale ufaj, że ja cię podniosę. Nadejdzie czas, kiedy nawet twoi krewni będą cię podziwiać, żałować swoich czynów i wylewać łzy wyrzutów sumienia, a ty im wybaczysz. Tak jak ja przebaczę, ofiarujesz im swoją miłość. Ale bądź ostrożny w stosunku do swojego serca, chroniąc je przed dalszym złamanym sercem. Powierz mi swoje serce, ochronię cię. Żadna krzywda nie stanie ci na drodze. Powstańcie dzisiaj, czekajcie z nadzieją, gdy wysyłam niezliczone błogosławieństwa na waszą drogę i na waszą rodzinę. Ale chcę twojego zaangażowania. Będziesz mnie szukać, będziesz mi posłuszny i pozwolisz, abym działała w tobie moja wola. Pozwól mi używać twoich ust, aby dzielić się moim słowem, pozwól mi używać twoich rąk, aby uzdrawiać cierpiących i przynosić wolność uciśnionym. Masz wiarę niezbędną mi do dokonywania nadprzyrodzonych cudów w twoim życiu.
Wiem, że mogę na ciebie liczyć i możesz śmiało stanąć przede mną. O cokolwiek dobrego, czystego i podnoszącego na duchu mnie poprosisz, dam ci to. Mam otwartą księgę i dziś na jej kartach piszę, że ty i ja odnawiamy nasze przymierze, że postanowiliście służyć i wierzyć we mnie, że was kocham i uczynię dla was cuda. Jest to już podpisane moją ofiarą i moim zmartwychwstaniem. Teraz zdecyduj się podpisać to sam, z oddaniem i miłością. Masz moją niezachwianą obietnicę, że w tym życiu zatriumfujesz swoim pokornym duchem i swoją wiarą. Pokonasz przeciwności losu. Jestem twoim Bogiem, a ty jesteś moim wojownikiem. Służysz mi całym sercem, a ja cię nie opuszczę. Nie trać czujności, zachować czujność. Pomogę ci, ale twój umysł i dusza muszą być gotowe i czujne. Powiedziałeś mi, że czujesz, że nie ma dla ciebie odpoczynku, ale musisz zaufać i przyjść do mnie, gdy znajdziesz się w kłopotach. Pomogę ci odpocząć. Nie pozwól, aby twoje cierpienie odebrało ci wiarę i spokój. Wróg nie odpoczywa, starają się doprowadzić go do upadku, zastawiając pułapki podważające jego moralność i zmuszające go do wyrzeczenia się wiary. Jednak czuwam nad tobą i chronię cię przed atakami przeciwników, nawet gdy śpisz. Czasami możesz odczuwać tę okrutną i brutalną walkę, ale przeszedłeś także ogromne bitwy, nawet nie zdając sobie sprawy, że bronię cię na niebiańskich sądach, walcząc ze złymi duchami. Nie podejdą do ciebie, gdy będą próbowali cię skrzywdzić. Jesteście głęboko i błogosławieni, mając ogromną przewagę nad tymi, którzy wam się sprzeciwiają, ponieważ ja jestem po waszej stronie. Jestem waszym Ojcem Niebieskim, wszechmocnym i niepokonanym. Nie postrzegaj swoich problemów jako większych i silniejszych ode mnie. Nie pozwól, aby trudne czasy cię uwięziły lub zdusiły twojego ducha. Nie bój się, gdy usłyszysz krzyki lub groźby. Nie musisz być idealna ani nieskazitelna, abym cię kochała i chroniła. Przechwycę cię i poprowadzę do zwycięstwa w tych wyzwaniach. Nie martw się swoimi przeszłymi niepowodzeniami i niedociągnięciami, moje słowo gwarantuje ci bezpieczeństwo i triumf. Wkrótce zbierzesz owoce swojej wytrwałości, zostaniesz pochwalony za odwagę i doceniony za determinację w pokonaniu.
Czeka na ciebie korona życia i wiele błogosławieństw, musisz je przyjąć i zaufać. Wyznawaj ustami i sercem, że to otrzymasz. Tak jak nie porzuciłem cię wczoraj, tak nie porzucę cię dzisiaj. Byłem z wami na dobre i złe dni, w chwilach radości i trudności. Nie wyrzuciłem go i nie zapomniałem. Bądź silny, jeśli zachwieje się wasza wiara, głoście obietnice, które wam złożyłem. Niech wiedzą ci, którzy was niepokoją, że jestem z wami każdego dnia aż do końca. Ufasz mi, lgniesz do mojej łaski, nie wątpcie, czy zasługujecie na taką obfitość błogosławieństw. Jeśli wierzysz we mnie, przyjmij ten dar, który ci daję. Kiedy będziesz go trzymać w dłoniach, rozmnoży się w cudowne prezenty i piękne nagrody. Wkrótce będziesz mieć wszystko, czego potrzebujesz, aby błogosławić swoją rodzinę i dzielić się z potrzebującymi. Obfitość chleba, zdrowie, siła i pokój. Musisz jednak przyjąć te błogosławieństwa z wiarą i bez wahania. Nie wątp już więcej, nie wycofuj się, nie chowaj się w ciemnościach mojej obecności. Rozmawiam z tobą, bo chcę, żebyś do mnie przyszedł, chcę odpowiedzieć na twoje modlitwy, usuwając z ciebie i twojej rodziny wszelkie przekleństwa i choroby. Nie próbuję ci niczego odebrać, ale jeśli to robię, to dlatego, że mam zamiar dać ci jeszcze lepsze rzeczy. Wkraczasz w ważny i decydujący moment. Bardzo się zmieniłeś, to nie to samo co wczoraj. On jest gotowy, decyzję podejmiesz ze spokojem ducha. Unikaj słuchania tych, którzy zawsze widzą negatywną stronę rzeczy. Nie próbuj zadowolić wszystkich, niektórzy ludzie nie chcą, żebyś odniósł sukces. Jeśli podzielisz się z nimi swoimi planami, mogą spróbować zabrać cię z powrotem do miejsca niepowodzenia. Ale pamiętaj, że jestem z tobą. Podbój, kiedy nadejdzie czas na nowe możliwości, użyj swojej wiary, a ja będę z tobą. Zobaczą wyzwania, które pokonałeś, udzielę wam wielkich błogosławieństw. Doceniaj je i korzystaj z nich mądrze, aby rosły i prowadziły do jeszcze większych rzeczy. Ostatecznie ty i twoja rodzina będziecie mieli znacznie lepszą przyszłość. Inspiruj swoje dzieci, ucz je na różne sposoby, twoje umiejętności i inteligencja mogą odmienić rodziny, a nawet całe kraje.
W twoim domu kształtują się przyszli przywódcy i bohaterowie, odegra kluczową rolę w rozpowszechnieniu mojego przesłania przed moim powrotem. Będzie to jednak możliwe tylko wtedy, gdy będziecie mnie szanować w swoim domu, a wasze dzieci będą tego świadkami. Niech wasze postępowanie i sposób życia świadczą o waszej wierze. Nigdy nie trzymaj się przekonania, że masz zły charakter, że taki się urodziłeś i że nikt nie może tego zmienić, bo u mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Potrafię przemienić skały i kamienie w czułe serca. Ci, którzy kiedyś tylko krzyczeli, teraz będą się śmiać jak dzieci. Włożę w usta rozżarzone węgle tym, którzy kiedyś obrazili mnie swoimi słowami, a oni będą mówić tylko słowa słodkie jak miód. Abym mógł cię zmienić, aby twoja rodzina zobaczyła, że moja moc jest realna. Nawet jeśli świat ich zaatakuje z powodu ich wiary, nawet jeśli im powiedzą, że mnie tam nie ma i że nic dla nich nie mogę zrobić, uwierzcie, moja chwała objawi się w waszym domu. Twoi sąsiedzi zobaczą, jak błyszczę w nocy, a anioły będą świecić w każdym zakątku twojego domu. Ludzie będą zdumieni nadprzyrodzonymi i cudownymi rzeczami, które dzieją się w twoim domu. Wielu przyjdzie i w odpowiedzi na ich modlitwy położycie na nich ręce, pomogę ci rozwiązać twoje problemy i zaleczyć rany. W twojej rodzinie zachodzi niezwykła odnowa duchowa. To koniec czasów, temat poruszany przez wielu. Są ciekawi tajemnic mojego powrotu, ale tak naprawdę nie szukają mnie w swoich duchach. Moja miłość zostanie objawiona tym, którzy naprawdę i szczerze mi ufają, którzy nie boją się oddać mi swoich dusz, przestrzegać moich nauk i poświęcić się temu przesłaniu i mojej miłości. To jest potężne przesłanie, które ci przekazuję, a teraz pamiętaj dobrze, jesteś i będziesz kochany i otoczeni opieką na zawsze, gdziekolwiek się znajdziesz. Moi bracia, bardzo dziękuję za śledzenie naszego kanału. Pomóż nam za słowo Pana większej liczbie osób. Udostępnij tę treść jak największej liczbie osób. I subskrybuj nasz kanał. Dziękuję i niech Bóg wam bardzo błogosławi.